Siema, siema, z tej strony Angela. Witam Was w kolejnym odcinku z zadań dnia. Dziś pokażę Wam kolejne zadania yy, do ukończenia. Yy, z tą różnicą, że dziś pokażę Wam cztery zadania. Yy, <laughs> nie, nie dlatego, że ja mam cztery zadania. Oczywiście mam tylko trzy zadania na dziś, ale pokażę Wam jeszcze jedno czwarte tak dodatkowo, bo yy, wydaje mi się, że macie dość duży kłopot z tym zadaniem i często mnie o nie pytacie. Yy, Mianowicie chodzi mi o zrelaksuj się w kąpieli. Yy, Także yy, pokażę Wam, jak je zrobić. Yy, Ogólnie chodzi o to, żebyście skorzystali z jacuzzi. Chodzi o to. A gdzie jacuzzi znaleźć? Właśnie, bo możecie mieć je w penthouse'ie, możecie mieć je na jachcie na pewno. Szczerze to nie wiem jeszcze gdzie tam, ale jest jedno miejsce, gdzie, gdzie możecie skorzystać z jacuzzi i nic was to nie kosztuje. Chodzi mi o kasyno Diamond. Jestem właśnie w tym kasynie. Także musicie sobie wejść do niego. A musicie sobie wejść, pojawiacie się tutaj pod tą lampą i idziecie w lewo. Tu jest recepcja, a po lewej stronie jest winda. Idziecie do windy i wybieracie taras na dachu. Tam na tarasie jest jacuzzi i możecie sobie z niego skorzystać. Nie musicie mieć penthouse'u wykupionego, żeby z niego skorzystać. Od razu mówię. Yy, ewentualnie nie musicie wchodzić do kasyna, a możecie po prostu gdzieś tu wylądować sobie yy, helikopterem, albo presorkiem, albo czymkolwiek. W każdym bądź razie tutaj yy, jak wyszłam z tej windy, to zaraz po lewej stronie mamy jacuzzi, mamy jedno, tam jest drugie, tam chyba jeszcze trzecie jest, tak, tam jest jeszcze trzecie. No i chodzi o to, żeby sobie do niego wejść i klikacie prawym, żeby usiąść. U mnie prawym na P S cztery to jest. No i się relaksujecie. Jak się już zrelaksujecie, no to wychodzicie i macie zadanie ukończone. Dokładnie tak to się robi. A teraz przejdźmy już do tych trzech zadań, które ja mam na dziś. A więc jest to y, zagrać w tenisa. Mm, Okej, czyli... Dobra, czyli teraz wiem, dlaczego tak dużo osób mnie zapraszało do, do gry w tenisa dziś. <laughs> Bo ledwie co wyszłam na tą sesję, a, a już były propozycje gry w tenisa, co się rzadko zdarza. Yy, dobra, drugie, zatrudnić gracza w swojej organizacji. Myślę, że chodzi tutaj o to, aby zatrudnić się jako prezes i później wysłać graczom zaproszenie i jak ktoś przyjmie je, no to wtedy zadanie zostanie ukończone. Yy, I piszę tutaj, że do swojej organizacji, więc wydaje mi się, że nie chodzi tu o klub motocyklowy. Więc raczej SecuroServ musicie, musicie mieć prezesa w SecuroServ, żeby to ukończyć. Tak mi się wydaje. Ale to sobie jeszcze przetestujemy, czy, czy na y, klubie motocyklowym też to działa. Y, I trzecia rzecz. Dostarczyć Simeonowi wóz na eksport. Y, chodzi tu o to, że po jakimś czasie, od tego jak się zalogujecie tak po prostu na sesji publicznej, y, to po jakimś czasie, nie powiem wam po jakim, po dziesięciu, piętnastu, może trzydziestu minutach, dostajecie es em es a, ja już go dostałam, od Simeona i, i, i macie tutaj listę, listę kilku y, samochodów, które, y, których on właśnie potrzebuje. Te samochody raczej w większości jeżdżą, y, w większości jeżdżą tak po prostu na ulicach, więc mm, trzeba będzie troszkę poszukać. Yy, <laughs> Na pewno trzeba będzie sobie wygooglować, jak te auta wyglądają. Nie wiem jak wy, ale ja po tych nazwach to niewiele kojarzę. Te, tego pierwszego kojarzę, tego B J A X L, ale reszty to nie kojarzę, więc będę musiała sobie wygooglować, jak to wygląda. No i jak wejdziecie do jednego z tych samochodów, to dostajecie komunikat, że Simeon poszukuje tego samochodu. Wtedy jedziecie przemalować go. Dostaniecie w ogóle taką instrukcję, żeby go przemalować. No i jak już go przemalujecie, no to jesteście kierowani do doków. Musicie dojechać tam do doków i zadanie zostanie zakończone, samochód dostarczony. No i dobra, no to lecimy z pierwszym zadaniem, czyli zagrać w tenisa. Aby zagrać w tenisa, no to mamy tutaj, o, jestem blisko, jest siedem takich punktów. Tutaj, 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 tutaj i tutaj i tutaj. Ja jestem najbliżej tego miejsca, więc tutaj sobie podejdę. A jeszcze zobaczę, czy mam jakiś... A, nie. Dobra, myślałam, że może mam jakieś aktywne zaproszenie na tenisa, bo co chwilę mi tu wy-, wy-, wysyłali, więc... Oj, tak być nie może. <clears throat> Dobra. To ja jadę tam i jeszcze chcę zatrudnić gracza w swojej organizacji, czyli muszę się zalogować tutaj.
SecuroServ. No tu właściwie pisze, że zgłoś się na ochotnika do jakiejś organizacji. Czyli klub motocyklowy na pewno nie będzie działał. To nawet nie ma sensu sprawdzać. Trzeba zalogować się jako y, prezes organizacji SecuroServ. Jak się już zalogujecie. <clears throat> Zalogowało mnie już, czy nie? Nie, jeszcze jestem niebieska. A jestem, okej. Zatrudnij partnerów pobliskim, szukającym ekipie, graczowi i spam, i spam. Przyjmujcie. Okej. Może ktoś się skusi, dołączy. O, jest nowy partner, spoko. No i pięknie, ktoś dołączył do mojej organizacji i zadanie zostało zaliczone. Pamiętajcie, nie klub motocyklowy, tylko SecuroServ to ma być. E, dobra, no to teraz y, zrobimy sobie to pierwsze zadanie, czyli zagrać w tenisa. Ja się zwijam na kort tenisowy i zaraz do Was wracam. Dojeżdżam właśnie już do kortu tenisowego. Mm, to będzie pierwszy raz chyba, jak będę grać w tenisa w G T A pięć. Chyba pierwszy raz będzie... Okej, dwóch graczy jest wymaganych. A spoko, już ktoś jest. Okej, jeden set pasuje mi. Zróbmy to na jeden set. E, nie będę pokazywać, jak gram, bo będę kaleczyć na pewno masakrycznie, więc y, przyspieszę to i, i, i widzimy się po gierce. <laughs> Wiecie co, jakimś dziwnym trafem wygrałam. Nie wiem, jak to się stało. Pierwszy raz grałam, a gościu dwa pierwsze gemy mnie normalnie rozpykał jak chciał. A później już w sumie troszkę załapałam, jak się gra i się udało. O, ładowanie. Aż kurde. Dobra, no to <laughs> jak jest ładowanie, to znów ucinam. Widzimy się za momencik. Miliony lat później witam was z powrotem. <laughs> To ładowanie jest mega długie, wkurzające. O, jakieś as serwisowy, dostałam jakąś odznakę czy coś, spoko. Czego nie. Dobra, mamy dwa zadania zrobione, czyli jeszcze trzecie. Muszę dostarczyć wóz Simeonowi do eksportu. Przejdźmy sobie do es em es-a. Co ja mam? Aha.
<laughs> No to mistrzowsko, nie mam tego es em es-a. Chyba przy ładowaniu się skasował. Yy, pięknie. Dobra. No to w takim razie ja chyba znów będę teraz czekać na es em es-a i widzimy się za kolejny milion lat świetlnych. Mija właśnie godzina, odkąd czekam na drugiego es em es-a i nadal go nie dostałam. Dlatego daruję sobie to trzecie zadanie i najważniejsze jest w sumie to, że wiecie, o co w nim chodzi. Jak dostaniecie es em es-a od Simeona, to macie tam listę kilku samochodów yy, i jeden z tych samochodów musicie mu dostarczyć. Także ja sobie to daruję, bo no, za długo to trwa, żeby dostać kolejnego es em es-a. Yy, Okej, w takim razie na tym, na tym zakończę ten odcinek. Dzięki wielkie za uwagę. Yy, mam nadzieję, że, że film się podobał. No i widzimy się w następnym. Także do jutra. Trzymajcie się. Cześć!